Siemano, jesteśmy na G cztery Skins, no i dzisiaj otworzymy skrzynię za level diamentową, ale to wszystko zaraz. E, oczywiście G cztery strona dla osób, dla osób pełnoletnich, masz wszędzie wypisane procenty na danego skina, jak sobie otwierasz, jego wartość i co, działamy z głową, odpowiedzialnie. Z kodem Rafikos masz, e, możesz sobie Mirspeka tą właśnie skrzyneczkę za darmo otworzyć, jak wcześniej nie korzystałeś ze strony, nie używałeś kodu i też masz z kodzikiem plus pięć procent więcej do doładowania. Różne przeróżne metody płatności, blik przelewy skinami, krypto, yy, PaySafeCardem i wiele więcej. Masz pięć procent bonusu właśnie z kodzikiem i walutę eventową, bo cały czas evencik mamy. Co? Idziemy do mięska, nie? Dobra, to jest ogólnie skrzynia diamentowa. E, je się tam dostaje chyba od sześćdziesiątego poziomu, może trochę wcześniej. No i udało się mi cztery zdobyć za po prostu wbicie w sumie sześćdziesiątego trzeciego poziomu. Teraz mamy sześćdziesiąty, a nie, co ja gadam. Za sześćdziesiąty czwarty poziom po prostu. Dobra, e, no i co? Lecimy. Kurde, no patrzcie, co tu jest, nie? Tu Wildfire jest najgorszym y, możliwością. A tutaj... No to już, to już tylko patrzeć i się uśmiechać. No dobra, otwieramy, pyk. No i zobaczmy, nie? O! Ja cię pierdolę. Eee, o, Factory New, dobra, chociaż ja cię. No co, to mi się podoba. A to zawsze jest Factory New? Aha, dobra, to zawsze jest Factory New. No bo i kurczę, czterysta złota. Super. Mam jeszcze trzy do otwarcia yy, za jakiś tam czas, więc myślę, że no będziemy otwierać to po prostu na przyszłych odcinkach, bo no mocna jest to sprawa, nie ma co mówić. No i dobra, yy, zobaczymy, może coś jeszcze mocniejszego będzie niż ten player tu w przyszłości. Trzy klucze zostały. Zaczniemy sobie może od, od eventu. Jak widzicie, no ja tą walutę zbieram, nie? Cały czas mamy z-, zaraz osiem tysięcy jej. I no, pozbieramy jeszcze trochę, no i pewnie zrobimy ostatniego dnia eventu jakieś masowe, że tak powiem, otwieranie. Znaczy właśnie nie masowe w sumie, bo pewnie otworzymy tą najdroższą. Choć zobaczymy, jaki tam jeszcze plan na to będzie. <clears throat> Sacred Shrine. No dobra, Dragonfire, więc tu fajnie na końcóweczkę. No i bitwę jakieś bym chyba zrobił, co? Bo ostatnio robi-, otwieraliśmy skrzyneczki, więc dzisiaj jakąś... Ja pieprzę, piękna bitwa, no ale nie będziemy, bo na streamkach takie dłuższe jak najbardziej, na odcinkach no wiadomo trochę gorzej. Um, ale dobra, jak już jest, dawaj pięć pięć. E, mogłem w sumie trochę droższy, ale dobra w sumie. Dwa Dodge, dwa U F O i tak. Mamy, ile tu jest? piętnaście, nie? Dobrze, liczę w głowie? Tak jest. O, ej, działaj, dobra. No i będzie bocik, więc w sumie ta bitwa chyba do końca odcinka nam posłuży. Napiszcie, co tam u was, jak tam leci. Właśnie, w ogóle może zrobimy sobie takie coś, że Na odcinkach z właśnie G cztery będą to skiny do zdobycia. Brzmi to chyba całkiem spoko, nie uważacie? Mm, mm, mm. Więc możliwe, że tak po prostu podziałamy. Ale to, to jeszcze ten. Będę na pewno dawał info. Początek jest dosyć przyjemny. No ale Aspiration wiem, że stać się na więcej. O nie. Dobra, piętnaście, nie masz takiej tragedii. Ostatni Aspiration, no i będzie Lynxik. O, o sześć złotych Borys. Myślałem, że coś, coś bardziej, no ale okej. Lecimy dalej z Lynxem. Mam trochę chrypkę, no dzisiaj też taki dzień, kurczę, powiem wam, że yy, było. Było trochę ruchu z mojej strony, tak więcej i dużo niż zazwyczaj. Więc no, już trochę zmęczony. <laughs> Ty ja cię patrz, trzy razy Phantom Disruptor. I teraz jeszcze cztery A K pod rząd. No nie, no tragedia. Źle to wygląda, no chyba, że po prostu jeszcze tutaj te pozostałe skrzynki coś, coś prawda, poczarują. O kurcze, o kurcze. Się, aha, myślałem, że trochę lepiej. No ale i tak. I tak teraz mi się wydaje, że to jest mocna, no jest bitwa na naszą korzyść, na naszą stronę. No ale zobaczmy jeszcze to. to. Okej, tutaj nic. Kontraktor. No i dwie ostatnie skrzynki. Czy one coś nam po... O, jeszcze na... nawet dla nas. No kurczę. Teraz jakaś giga tragedia by się musiała wydarzyć, ale się nie wydarzyła, więc raczej tak jest. Dominacja. No i to mi się podoba. To co, może jakiś kontrakcik od razu byśmy sobie podziałali. Dobra, damy te takie też droższe. A, dawaj, pyk, pyk. Jeszcze jeden. Uch, a nie, no, może ciebie nie. Ice Capa, dobra, w ten sposób, pyk. No i Mount Fuji. No skin bardzo ładny. No ale... No ale wiecie, o co chodzi. Dobra, saloon? Dawaj, jednego saluna, bo dawno nie było tego typu skrzynki. Panterka, dobra. I może właśnie byśmy te partnerskie, no fajnie byłoby te nowe jeszcze pootwierać, bo dużo ich nie otwieraliśmy. Także Mario S P Z O. Safari Mesh. Dobra, no znowu Safari Mesh. Lecimy dalej. Kurde. Ja tu daję szansę. No ale to sobie idziesz, to jest taka poddymiarska bardziej, nie? Kurczę, no niestety, szkoda. Może jakbym więcej razy otworzył. No ale dobra, dawaj kapsułkę. To na pewno. O nie. Ten Apex tak fajnie, to wszystko tak fajnie obok. A widzisz, Gold Nowa, nie? Dobra, jeszcze raz. No nie, no Battle Scourge'ik to też nie jest nic takiego, co jest wow. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, dawaj. Dragon Lorka.
O, no już, już lepiej, nie? Dobra, jeszcze coś jednego fajnego. Nie mam pojęcia. O, jedna klipka. Dobra, ostatnia. Cokolwiek ten, to ostatnia. No i, no i tu jest już git. Tu jest już git. Dobra, dawaj jeszcze trochę tej waluty sobie yy, pozgarniamy, otwierając właśnie eventowe. Ryu Awakeness. No i zobaczmy. No, ciężko, ciężko. <laughs> Z tego co widzę, to jest dosyć ciężko. Dobra, dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć i nara.